Jest krasnoludzka brać, w której trzeba dużo chlać. Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Silverek, a oto kolejny odcinek trzeciej ery. No i ostatnimi czasy nareszcie wyruszamy przeciwko orkom z gór mglistych. Nareszcie, to może troszkę źle ujęte, gdyż, gdyż już dwa miasta należą do nas, ale nasza ofensywa nareszcie nie tyle nabiera na znaczeniu, zaczyna w ogóle istnieć.
Aye, Lord. We march northward, my king.
A więc zbieramy teraz jak najwięcej wojsk w Hamburgu, rozwijamy naszą gospodarkę i w najlepsze idziemy odzyskać wszystko aż do Morii. Bo niestety Morii nie odzyskamy, gdyż jakieś psubrackie elfy nam wszystko zepsuły. Hmm, ja widzę, że moja minimapa chyba się kapkę zepsuła. Halo minimapo, coś chyba jest z tobą nie tak. Moja biedna minimapa. Co mi ją zepsuł? Nie powiem, że teraz wygląda ładniej, bo tak jest, ale teraz się już nic z niej wyczytać nie da. A czyli można teraz etniczne ziemię poznać przynależące do wszystkich narodów, ale ponadto chyba z tej mapy wiele nie wyczytam na temat aktualnej sytuacji politycznej na świecie. Ej, elfy, co wy tak zbieracie prawie całą armię na granicy ze mną? Chyba nie chcecie mi Ereboru zająć, prawda? To byłoby co najmniej niemiłe.
We bring word.
Och, prawa handlowe z elfami z Lorien, jak najbardziej.
I cannot thank you enough for an honor and a pleasure. Farewell.
I włączę w ogóle też śledzenie A I, bo mnie strasznie wkurza. Już parę mieliśmy odcinków bez tego, więc czemu nagle ma się to znowu włączyć? Uuu, czemu ja w ogóle mam widok na Mordor? I widzę, że Mordor podchodzi już pod Minas Tirith. Hmm. Uuu. Zwołano dżihad! Zwołany przez Lore Master of Gondor! Tol Achran, zemsta nadchodzi, obietnica zemsty złożona przez wyznawców Melkora. Przeciw wyznawcom Melkora. Po raz pierwszy założona przez Hurina, potężnego Edaina w czasach pierwszej ery. Teraz potomkowie Eredina przypomną swoją starożytną niedawną przeszłość jeszcze raz, raz jeszcze. Ukażą wrogom swą prawdziwą siłę i potęgę. Dunedainowie obudzą pragnienie zemsty, dowodząc swojemu, swojego oddania wobec Elendila. Aby przyłączyć się do Tol Achron, generał wraz z armią musi podjąć przysięgę w ciągu dziesięciu tur. Czyli cel Osgiliath zachodni, tak? Mhm, czyli Gondor zwołał krucjatę swego rodzaju. Obiecaną wojnę, wolną od Eriadoru Mordor. Ciekawe, czy ja mogę się do tego dołączyć.
Aye.
Nie, że chcę, ale jestem ciekaw, czy mogę.
Aye, sire.
Jakiś generał tutaj dowolny?
You wish to speak?
Na przykład ty.
Honor, my lord.
Możesz się do tego dołączyć przedsięwzięcie jakoś? Chyba nie. Ale dziwne, bo chyba każdą dobrą frakcję powinien wzywać.
Kto wie, jak to jest. Póki co zapiszmy grę jako K dwadzieścia trzy i ją wczytajmy na szybko. Gdyż, aniżeliż na oraz, nasza minimapa troszeczkę zbzikowała. Upadł na tyle nisko, iż pozostałych członków Rady uznał za podobnych sobie, prowadzących zawiłą i dalekowzroczną politykę, mającą wywyższyć ich ponad maluczkich. Saruman Biały, poszukiwania pierścienia. No, Saruman to był niezły skurczysynek, no. Jestem ciekaw, co się stało, gdyby nie dołączył się do Saurona. Ciekawe, jak wtedy wyglądaliby władcy pierścieni. Może wszystko by się nie skończyło tak, jak się skończyło. Skończyło się teoretycznie dobrze, ale
My king. March!
nie byłoby to aż tak problematyczne, jeżeli chodzi o całokształt sytuacji.
My sire.
No jeszcze może na ten oddział tutaj poczekaj, bo to są dobre oddziały bardzo. Będziesz mógł ruszać w tym kierunku już. A jakieś nowe oddziały może w halach Balina na przykład?
My lord speaks highly of you.
Nie bardzo.
My friend, please send an emissary to open negotiation.
A w Ereborze? Czy mogę spodziewać się gdzieś jakichś nowych sił większych? Chyba nie. Niestety, ale czas nim się siły uzupełnią jest dość duży. Ale tutaj mamy coś fajnego. A propos nowy oddział, wojownicy z, z Żelaznych Wzgórz. Żołnierze stu dwóch. A tak, wbrew pozorom całkiem niezły, bo najlepszy ze wszystkiego do tej pory. I jeszcze pancerz trzynaście. Hmm, hmm, hmm. Są prawie tak mocni jak pogromcy smoków z Ered Mithrin. Hmm, naprawdę niezły oddział. Zobaczmy, czymże on jest. <clears throat> Uzbrojeni w dwuręczne oskardy i ciężki pancerz to wojownicy, którzy podążyli wraz z królem Dainem z Żelaznych Wzgórz do Ereboru i brali udział w słynnej bitwie pięciu armii, no, którą znamy na przykład z ostatniej części Hobbita. Zahartowana w bojach elita krasnoludzkich wojsk składająca się z weteranów wielu bitew, której widok wypełnia wrogom, wypełnia wrogów grozą i przerażeniem. Maga Żelaznych Wzgórz. Pogromcy smoków z Ered Mithrin, jeszcze mocniejsi od tych właśnie już tak bardzo mocnych wojowników z Żelaznych Wzgórz. Ich obecność podnosi morale, może tworzyć mur tarcz, skuteczny przeciwko pancerzom, przeraża wrogów w pobliżu, doskonałe morale, co to jest? Mogą przerywać bez rozkazu. Przez wiele wieków trwania Śródziemia plemię Durina żyło na ziemiach położonych na zachód, na wschód od gór mglistych, zaś wielkie hale wewnątrz gór szarych były tylko ich najbardziej na północ wysuniętymi placówkami. Jednak po upadku Khazad-dûm i założeniu królestwa pod górą, królowie z dni Durina postanowili na stałe przenieść swą siedzibę do Gór Szarych, gdzie znaleziono znaczne skarby ukryte w ich wnętrzu, jednak na północnych pustkowiach żyły smoki lodowe, mniejsza odmiana bestii, które przeżyły wojnę gniewu i zniszczenie Belendra-, Belen, Beleriandinu. Beleriandu. Ciekawe, czym jest wojna gniewu. Możecie mi napisać, jestem tym bardzo zainteresowany. Przez jakiś czas dzielni wojownicy z Ered Mithrin powstrzymywali ich ataki, ale śmierć króla Daina skłoniła ich w końcu do opuszczenia kopalń. Pokonani, ale nie załamani, ci ponurzy weterani posiadają wspaniałe bojowe umiejętności, wyszkolenie i zahartowanie w walce z jednymi z najstraszliwszych sług Ma- Morgotha, jakie pozostały w Śródziemiu i wciąż zawracają swe oczy na północne ziemie. Wymaganie posiadania gór szarych. Okej.
Zróbmy w takim razie, ile tych oddziałów się da poza górnikami. Nawet balisy chyba zrobię. Flet krasnoludów. Ciekawostka. Dobra, to chyba tyle w tym miejscu bym rzekł. Możemy się jeszcze po reszcie naszego państwa rozejrzeć. Nowe oddziały. Jak najbardziej mi się podoba ten fakt. Hmm, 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 hmm. Hmm, z Woszatarum się póki co nie ruszymy. Mamy w ogóle Barationa Plotkarza, tego dyplomata, który, który z ostatnimi czasy, ostatnimi czasy z nami gadał. Gdzie jest w ogóle mój dyplomata? Mogę cię jakoś znaleźć, mój dyplomato?
Something to investigate.
Gdzieś jesteś na pewno, ale gdzie? To już dobre pytanie.
Aye, sir.
Ty sobie tu możesz pilnować, masz tu na sekundę podejść.
On my way.
Okej, nic ciekawego tu nie ma.
Moving quiet.
Więc w sumie jesteśmy tutaj w tym momencie w miarę bezpieczni, jakby tak się w miarę dobrze przyjrzeć.
On my Who do you want dead? Aye, sir.
Chociaż tu mi jeden oddział gdzieś zniknął.
Aye, sire.
Ale z tym nie będzie problemu, bo jak tylko tutaj dojdą te oddziały,
Onward. Aye. Move out. That'll do 'em today, sire.
to będzie się działo. Dobra, możemy póki co dać kolejną turkę. Bardzo mi się podoba fakt, że nowe oddziały będziemy mieli dostępne. Wreszcie coś poza górnikami i wojownikami. Chociaż w sumie ogólnie mało bitew toczymy, więc jakoś tak się te oddziały mi za bardzo nie przejadły. No cóż, mało tych bitew, naprawdę w tej kampanii bardzo mało bitew jest. Fakt, to tylko wina tego, że daje automata czasami, ale no jaki jest sens walczyć walkę, w której wygrana jest sto jeden procent? A nawet nie muszę minimalizować strat, bo nie mam po co. Raczej aż do Mordoru, albo do wojny z e, odrodzonym już teraz Arnorem, nie mamy się czym przejmować. Może Run nam po cichu powie wojnę, że to Run i Arnor jakby naraz powiedzieli nam wojnę, to by się każdy żołnierz liczył. Każdy byłby na wagę złota. A tak nawet mi to jest na rękę, że żołnierze giną. Jakkolwiek to brzmi. Smutno bardzo. Ponieważ w ten sposób... Gdzieś mi tu szpieg powstał. Muszę zobaczyć, gdzie on jest. Ponieważ w ten sposób więcej zarabiam, prawda? Tutaj powstałeś, szpiegu.
Something to investigate.
Dobrze, szpiegu, twój cel to będzie wyruszyć tutaj. To jeszcze zajmie, ale wyruszysz tutaj.
Stopping here, sir.
Raport budowy. Piękna sprawa. O, tu w ogóle jest fajna możliwość rekrutacji, ale na razie tu nie robię armii. Halebalina. Hmm. Ratusz. Tu jeszcze chciałbym zobaczyć jednak w tych halach Torina nie rekrutację, tylko właśnie konstrukcję. No tu czarnia świni strzelnica jest potrzebna. Okej. Wszystko ładnie zakolejkowane. Bardzo dobrze. No i możemy znowu troszkę przewinąć, ponieważ aktualnie nasze wojska dopiero się tutaj zbierają.
My king. Onward.
Mm, górników pozamieniać za jakieś bardziej elitarne jednostki.
Aye, sire. Aye, lord. My king.
Jeszcze kogoś tu mogę wywalić? Raczej nie. Halabardnicy mi się chyba nie przydadzą przeciwko tej wrogiej armii, na którą teraz ruszamy.
Aye. Finding the armies, sire. Aye. Aye. Aye, lord.
Dobra.
My liege.
Ruszaj, Kimie, mój nowy dowódco posiadający łuskę Smauga. Twój cel to nic innego jak Maeterborg.
We must.
Czemu to wszystkie są burgi jakieś? Burg, burg, wszędzie jakiś burg. Ale ciekawe, że miasto goblinów się nie buntuje w sytuacji, kiedy to jest tylko jeden gość.
Nieźle. Browar to już powstał. Weźmy sobie karczmę, zróbmy. Może po kopalniach dopiero. Bo jednak nawracanie na naszą krasnoludzką ideologię będzie tutaj dobrym pomysłem. Musimy mieć jak najwięcej krasnoludzkości, bo choćby tu i były najlepsze budynki, to bez, <clears throat> bez krasnoludzkich hmm, mieszkańców nic z nich nie będziemy mieli, bo jak nie wiem, czy pamiętacie, może nie, może tak. Tutaj w tej, w tej modyfikacji jest coś takiego, że jak nie mamy kultury na odpowiednio wysokim poziomie, nie możemy niektórych jednostek robić. Nawet chyba, żeby zwykłych górników robić, to trzeba mieć chyba dwadzieścia pięć procent kultury. Co już jednak nawet przy posiadaniu już browaru to jest no, trzynaście tur kontroli miasta. A żeby jakieś lepsze robić, trzeba mieć pięćdziesiąt, siedemdziesiąt. Wezwani przez Białą Radę. Pilna wiadomość, mój panie, zostaliśmy wezwani przez przywódcę Białej Rady. Aby odpowiedzieć na zagrożenie ze strony Mordoru, powinniśmy odpowiedzieć na tę prośbę. Kliknij akceptuj, jeśli masz zamiar uczestniczyć w spotkaniu Białej Rady w, Imi-, w Imladris. Naciśnij przycisk odrzuć, jeśli nie chcesz. No powiedzmy, że chcę. Misja wygasła. Prośba zaakceptowana. Pilna wiadomość, mój panie. Zdecydowaliśmy się, aby wziąć udział w nadchodzącym spotkaniu Białej Rady. Mam dwadzieścia pięć tur, by dotrzeć e, do Imladris wraz z generałem posiadającym jedyny pierścień. Kto miał jedyny pierścień? Nie mówcie, że król Dane. Kto z was ma jedyny pierścień? Gimli? Tak, Gimli ma jedyny pierścień. Tylko gdzie jest? Tu jest Imladris. No to pięknie, to... Pff, ale muszę kawałek przejść. Huhu. Wiesz, to jesteś zagrożony, Gimli, wiesz? Relacje polepszone z wysokimi elfami. Koniec wojny elfy Dunland. Sojusz wysokie elfy krasnoludy. Okej. Raport rekrutacji. Eriador. Bardzo mi się to nie podoba. Naprawdę, Eriador.
I know, sir.
Ja ci mówię.
Leading the men with honor, sire.
Ja już, a, czy Arnor w tym momencie, ja mam na ciebie oko. Dobra, trzeba Gimliego stąd w takim razie wyprowadzić jakoś.
An enemy to crush. My king. They'll be begging for their lives soon. March!
Dobra.
A glorious slaughter
Zabij go, Gimli. Jakby tak Gimli zginął, to byłoby takie po prostu mega. Raport relacji.
Victory!
Och, pogorsza ten smutek. Dobra, Gimli bezlitosny do Imladris.
Where's the fight? I can't. I would fight for your people as if they were.
Mamy spotkanie z Białą Radą. Krasnoludy się poruszają, cóż za piękna sprawa. No, jakieś eventy się szykują. Może będziemy mieli questa, żeby dostarczyć pierścień do Mordoru i spalić go tam. To byłby, to byłby ciekawy quest. Póki co bym go chyba nie wykonał, wbrew pozorom. I żeby to było dla mnie niemożliwe zrobić trzy cztery pełne armie i po prostu wejść do Mordoru. Ale... Ale ja nie mam nawet granic za bardzo z Mordorem. Znaczy, w sumie bardzo możliwe, że wkrótce będę miał. Bo Mordor sam się na moje granice wprasza. Przez Dale próbują wejść, ale... Ale... Jestem ciekaw, czy Mordor mi wojnę zaraz nie wypowie.
Nie mógłby, skoro mam jedyny pierścień, to powinno mu zależeć na wojnie ze mną. Albo na dobrych stosunkach, że mu dostarczył, ale ja raczej tego nie zrobię. Z oczywistych względów. Misja skryptobójstwa. Prawda.
By your will, sire, we shall engage.
Dobra, oblegajcie. Raczej wchodzić nie będziemy, więc będziemy oblegać do końca te miasto, siedem tur.
We shall hold them to siege, sire. Aye, sire.
<clears throat> No chyba, że oni tu jakąś wielką armią, <clears throat> armią podejdą.
We hold them at siege.
Boże, co się dzieje dzisiaj ze mną? Bliska, no. Normalnie.
What?
Chyba się przeziębiłem.
Very well.
Iście bym rzekł.
Stopping here.
A jak ja mam dojść tym generałem niby tutaj?
Can't do that. I can't go there.
<laughs> O swoich chorych intencjach. Nie możesz zaatakować sprzymierzeńców. Najpierw musisz wysłać dyplomatę i powiadomić ich o swoich chorych intencjach. Nowe małżeństwo, bardzo ładnie. Raport rekrutacji, Killing Gatol. Ogłoszenie frakcji, piękniuśno. Gimli, idź z tym swoim pierścieniem i zanieś go tam. Ale ty masz go niby tam zanieść. Może się załaduje, jak będziemy tam stać już, powiedzmy. Na rejonach. Czyli w sumie już stoimy.
Where's the fight? Not possible.
Kto wie, może po prostu bliżej podejść. Dyplomata z Runu.
What is something you wish to speak of?
Właśnie wrogami są Dave, więc z wami nic nie pogadam. A dyplomata, chyba czegoś przejść na drugą stronę, żeby pokazać z Lorien i tym podobnymi elfami.
You are mistaken, sire. Yes, sire. At your service.
To jest mój cel w tym momencie. Ty, szpiegu, stój gdzie stoisz. Do miasta raczej nie wejdziesz. Chyba tyle w tej grze, bo już wszystko zrobiliśmy, co się dało. No chyba, że jakąś rekrutację by się fajną dało zamówić, ale naprawdę... O, żelazni kusznicy! Umiejętność posługiwania się łukiem nie jest obca dla krasnoludów, choć z biegiem czasu ci z Udurina, którzy specjalizowali się w łucznictwie, zaczęli posługiwać się nową innowacją, kuszą. Zresztą dla krasnoludzkich łuczników kusza jest znacznie bardziej poręczna niż długi, tradycyjny łuk. Co więcej, niewielu poza krasnoludami posiadło wystarczającą wiedzę w ramach obróbki metalu, by stworzyć część tak skomplikowanego mechanizmu, jaki musi znaleźć się w każdej broni tego typu. Przyznać trzeba, że kusza nie może równać się z łukiem, jeśli chodzi o zasięg strzału czy szybkość obsługi, ale rekompensuje tę niedogodność znacznie większą energią kinetyczną, z jaką może wypuścić pocisk. Dlatego krasnoludzka kusza w wielu aspektach przypomina swoich wytwórców. Wolna, ale potężna i śmiercionośna. Atak pociskami dwanaście. Pięknie. No widzicie, ja ciągle mówię, że o, nic nowego nie ma, nic nowego nie ma, a tu ciągle jakieś nowe oddziały nam dochodzą po prostu. To jest piękne. To jest piękne, my tu możemy nowe siły, po prostu na tony tych sił. To mi się bardzo podoba. Kolejny oddział. Nasze armie kwitną. Pieniądze, co prawda boli to nasze pieniądze. Mój portfel. Ale jednak, no. Mój portfel boli, ale jak widzi, co za zawartość tego portfela się robi, to aż mi się serce raduje. Chociaż boli, ale a, to wiecie, taki, taki ból, ale da się wytrzymać w zamian za pozytywy.
A pieniędzy akurat by się trochę przydało, bo tych budynków tak do zrobienia w tym państwie to jeszcze ze sto pięćdziesiąt to się znajdzie. A sto pięćdziesiąt budynków, średnio za trzy tysiące za sztukę, to jest czterysta pięćdziesiąt tysięcy. To nie mało. Jakby ktoś z was nie wiedział. czterysta pięćdziesiąt tysięcy to jest dużo. Mamy przygód jakieś dziesięć tysięcy na turę, więc tak czterdzieści pięć tur. O ile będziemy mieć takie wojsko jak mamy, a my to wojsko powiększamy, więc ten przychód spada, więc to no... Jak do sto dziesiątej tury skończymy rozbudowę, to będzie dobrze. No i w ogóle to, to potrwa tej tury, aż zobaczymy. Mhm. Pięknie. Wszędzie coś pokończone. Mogę tu już tą lepszą zrobić? Mogę sieć kopalń, pięknie. Um, Atichilin, konstruktor balist, Morwatarat nic nie mogę zrobić niestety. Szkoda. Te małe miasta właśnie nic nie można w nich robić. Erebor jeszcze, dzielnica kupiecka. Bank kupiecki w takim razie poproszę. Koniec, raport rekrutacji. Hale Balina, doskonale. Więcej sił tam proszę. Ach, ten szpieg się gdzieś zrobił, bo w mieście orków, tak? Tak, jest kolejny szpieg.
Something to investigate.
Niechaj tu idzie w takim razie. Hmm. Orkowie się wycofują, tu w ogóle, no, elfy z Lorien. No, orkowie już nie mają za wielu sił.
An enemy to crush. Aye.
No, mam ten jedyny pierścień, co mam teraz z nim zrobić? Mam zabić tu Gimliego? No nie zabiję Gimliego. Tylko, pier... Tylko ogień to pokazuje. Aż nas durbalatuk, aż nas gimbotul, aż nas tratakataklul, aż g burzumishi kimra puktu. Dobra, mniejsza o to. Jeden by wszystkimi rządzić, jeden by wszystkich odnaleźć, jeden by wszystkich zgromadzić i w ciemności związać. Jeden do czystości, lojalności i mięsa do posłuszeństwa. Oj, Gimli jest bardzo nieposłuszny, to mi się nie podoba. Przez ten pierścień przeklęty. Niedobrze, ale plus do życia generała, to jest dopiero coś.
Can't do that.
Jak ja mam ten pierścień wam oddać do diabła?
I can't go there.
Your attention is an honor, noble ally.
O. Eldarscy tarczownicy. Eldarscy łucznicy, złoci łucznicy i srebrni tarczownicy. Dobre połączenie. Co tu jeszcze ciekawego macie w tej elfickiej armii? Jakąś bardziej plebejską piechotę. Nawet kawalerię macie. Nieźle. Niezbyt liczną, ale macie. Okej. Coś jeszcze robimy w tym momencie? Raczej nie.
Raczej bez problemu przejdziemy do kolejnej tury. Patrzę, że odcinek już trwa około siedemnaście minut, więc jeszcze chwileczkę pociągniemy, żeby nie było, że jakieś króciutkie coś wam wysyłam, tylko sensowny, dwudziestominutowy odcinek. Lekko wzwyż może. Zając się zawsze, bo troszeczkę za długo nagram, bo troszeczkę za krótko, no. Niestety idealnie dwadzieścia minut się za bardzo zrobić nie da. Szkoda. Że no dałoby się, gdybym po prostu kręcił jeden długi odcinek, a potem go dzielił na dwudziestominutowe party, ale wtedy z żegnaniem się i witaniem jakieś stopery trzeba byłoby ustawiać. Też byłoby wszystko takie troszeczkę zbyt sztuczne i niemiłe, więc sądzę, że nie. A miasto goblinów tysiąc pięćset już zarabia. Miasto goblinów ma, kurczę, możliwości finansowe jak Kirigatą na przykład. Co to był za odgłos? To chyba słonia zarżnął. To był smutny odgłos bardzo. Ten odgłos mi się bardzo nie podobał. Kandydat do adopcji. Skąd się kojarzy? Przywódca Białej Rady zaczyna mówić, nieznajomi z odległej krainy, przyjaciele z dawnych lat. Dostajecie tej wezwania, aby odpowiedzieć na zagrożenie Mordoru. Zniszczenie pierścienia. Pilna wiadomość, mój panie. Biała Rada podjęła decyzję. Twoim zadaniem jest zaniesienie pierścienia w głąb Mordoru i wrzucenie go do ognistej otchłani góry przeznaczenia, gdzie został stworzony. O, no dobra. Tylko teraz tak. Zdecydowaliśmy się przyjąć zadanie Białej Rady. Otrzymaliśmy kilka zasobów z Rady, aby wspomogły nas w dążeniu do zniszczenia pierścienia. W celu zniszczenia jednego pierścienia wyślij swego generała w rejony Góry Przeznaczenia i pozostań tam aż do wrzucenia pierścienia w otchłań Góry Przeznaczenia. Sojusz w strzępach. Wypowiedziano wojnę! Raport rekrutacji. Okej. Więcej sił. <laughs> Czyli plan is simple. <laughs> Go to Mordor. Idziemy do Mordoru. Tylko że no jakoś tak nie za bardzo mi tam będzie śpieszno pójść.
Where's the fight?
Oj, Gimli. Gimli. O, Gollum. Skażony jego mocą, zawsze znajduje się blisko jednego pierścienia. Mój skarbie! Plus minus jeden do szczęścia i plus dwa do niepokoi społecznych. Po co mi był ten pierścień?
Aye.
Po co mi on był? Teraz muszę, kurczę, Mordor zniszczyć.
I can't go there.
Ale nie mam granic z Mordorem. Czy mógłbym wysłać tam z cztery pełne armie i by się skończyło, ale... Kto wie, czy to ten podobałoby. Przecież Mordor ma więcej niż cztery pełne armie.
Ale cóż, to w naszych rękach jest los Mordoru, a nie los, a nie los nasz w rękach Mordoru, więc no. Bardzo dobrze. Wysokie elfy jakieś konszakty chcą przeprowadzać? Przekupstwo? Czy wy aby chcecie przestać istnieć na tej mapie? Imperium Krasnoludów zarżnie każdego, który się ośmieli je zaatakować. I wiecie co? Nasze dwadzieścia minut zostało osiągnięte. Jak odcinek wam się podobał, pamiętajcie o słynnej łapce w górę, a jak się nie podobał, łapce w dół. Następnego razu. Cześć!